Siemanko, witam was w filmie na moim kanale. Sorry, że z opóźnieniem się przywitałem, ale znów zapomniałem wziąć aparat, tak jak w tamtym odcinku. Nie spoko. Ale dobra, widzowie, dzisiaj jesteśmy sobie w grze rowerowy obby i na początku chciałem was poprosić, abyście polubili ten odcinek i zasubskrybowali. A my już przechodzimy do odcinka. Dobra, i jest jakiś w ogóle update winter. No dobra. Chwila, wait. Wait. Wait, love you, I love you, wait. O, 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 wait. O, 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 wait. O, dobra, da się skakać. Dobra, widzowie, jak zawsze jak nagrywam sam, to zapominam gadać. Dobra, przechodzimy. Nie będę jechać po prostu prosto. O, mam wyjechane w to. <clears throat> Ja z mamą będę niedługo, jak w Koszalinie będzie koncert Skolima, to ja jadę, więc akurat śmiesznie, bo z mamą, a ja nie wiedziałam nawet, że mama zna Skolima, a mama nie wiedziała, że ja znam. Widzowie, lecimy. Myślę, że w 9 minut przejdziemy to całe.
Kurde, chciałem 180 zrobić. Ty, Colin jest? Nie. A nie, bo to podobna osoba do Colina była. Jeśli tu jest na rankingu, kto najdalej. Nie myślałem, że Colin jest na drugim miejscu i przez przypadek dołączyłem do Colina, żeby nagrać sobie odcinek. Dobra. Kurde. Dobra, widzowie, ja mam patent już, po prostu skakać cały czas. Rozpędzanie i skaczemy. Okej. Ty, ja ich już troszkę wyprzedzam i doganiam jednego. Jest wyprzedzony. Ja wiem, widzowie, że ja już tą grę kiedyś nie... A nie, to jest inna gra. Ja myślałem, że nagrywam tą grę, którą już kiedyś nagrywałem, nie? Widzowie, to nie jest ta sama gra, więc nie hejtujcie. W sensie możecie mnie hejtować. Ale to wtedy nie dostaniecie od Mikołaja batonika. Dziadek ho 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 nie istnieje. Kurde, ale odległość jam przeskoczy. Ty. A myślałem, że to mnie spowalnia.
Kurde, odbiłem się od koniuszka. Ale spadłem, pa. I się odbijam, o, i wtedy odbiłem się, a spadłem i tak. Widzowie, w ogóle jutro będzie ostatni odcinek z Daily, tak. I już Daily nie będzie. I będziecie mieć święty spokój, widzowie. Ja całe Daily nagrywam, żeby was wkurzyć. Nie no. Uff, uff, uff. I wczoraj był w ogóle mój Sylwester marzeń, nie? Uch! Ej, od góry zawsze, albo jak od boku się odbija, to nigdy nie rozwala, a w tej grze rozwala. Czyli w tej grze jest to dopracowane. Żeby rozwalało od każdej strony. Kurde, nie dotknąłem nawet. I ja, widzowie, tego nawet nie dotknąłem. A ja <clears throat> robię 180, tylko najpierw muszę, wiadomo, podskoczyć. Kurde, zakręty są tu ciężkie. Dobra, robimy 180 robimy 180 wersja. Dobra, widzowie, robimy 180. Tak jak w Minecrafcie. Skok, skok, przeskok. O kurde, skok. Skok, przeskok. Czyli o tak. Skok. Kurde, nie umiem wam tego pokazać. Już mnie baconek przegonił. Czyli jakiś typek, który nie ma Robuxów i jest biedny. Ja też jestem biedny, nie mam Robuxów, ale ja nie jestem baconkiem, dlatego jestem bogaty, mam super dres, tu imprez. Zapomniałem wczoraj zmienić swój awatar na sylwestrowy w ogóle. Ja mówię, ja jestem głupi. Myślałem, że w 9 minut przejdziemy cały tor. Kurde. Dobra, ale widzowie, ja myślę, że moglibyśmy zakończyć już ten odcinek, nie będę was dalej męczył. Tak więc zostawiajcie łapki do góry, subskrybujcie mój kanał. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, do następnego odcinka. Narka!